Paweł Kowalski, Calor Developer. Paweł, horror sobie zafundowaliście na początek nowego sezonu, bo praktycznie do samego końca walczyliście o te trzy punkty i one są dosłownie wyrwane z rąk Torunia Północnego.
No na własne życzenie w sumie można powiedzieć, po naszych błędach głupich padły te bramki, no, aczkolwiek udało się z chłopakami podnieść. No, od samego początku cel był jasny, zwycięstwo. No i na szczęście udało to się nam osiągnąć. No horror był, no ale na szczęście z happy endem.
Pod koniec zawodnicy Torunia Północnego ewidentnie też jakby pod względem szczęścia nie wytrzymali tego meczu, bo widać było, że dwóch z nich dopadły kontuzje, które nie pozwoliły im jakby tak w 100% dokończyć tego spotkania. Wy w ogóle zwracaliście na to uwagę, nie wiem, jakoś, czy może to dodało wam jakiejś energii, może spokoju w trakcie meczu?
Nie, na to akurat nie patrzyliśmy, wiedzieliśmy, że musimy robić po prostu swoje z każdą kolejną bramką, no z 2-0, 2-2, 4-2, 4-4, 5-4, tak, no to jednak te bramki nas po prostu napędzały, nie oglądaliśmy się na przeciwników, tylko patrzyliśmy się na siebie, że mamy zrobić swoje i to był nasz cel.
Tak szerzej, jeżeli chodzi o ten sezon, bo jesteście świeżo po sezonie halowym, który no chyba pokazał, że jesteście w stanie walczyć z najlepszymi, albo przynajmniej tak się prezentować całkiem przyzwoicie w tym gronie. No i teraz przychodzi Orlik, gracie w Lidze B, więc jakie ambicje? No bo ten skład jakby chyba was jednak predysponuje do tego, żeby stawiać się w gronie faworytów.
No wiadomo, no po hali zrobiliśmy troszeczkę szerszy skład, na hali graliśmy chyba najwęższym składem ze wszystkich drużyn. No cel osiągnęliśmy, wyszliśmy do grupy mistrzowskiej, to było takie nasze minimum założone, to się udało, wiadomo, trochę kontuzje, troszeczkę przy wąskim składzie niemoc niektórych zawodników też to dało słabsze niektóre wyniki. No teraz troszeczkę jest ta szersza kadra, no z aspiracjami na awans, nie będziemy tego ukrywać. <laughs>
Rozumiem. I ambicje jak najbardziej sięgają ku temu, żeby grać z najlepszymi, także na Orliku.
No oczywiście, no chcemy mieć tą Ligę A w przyszłym sezonie, tak, no i to jest chyba nasz cel, jest dużo chłopaków bardzo no, ambitnych, tak, no z najwyższej półki, więc no, staramy się no, zrobić ten awans.
Okej, dziękuję bardzo.
Dobra.